Mm-hmm. Witam serdecznie w pierwszym odcinku, a znowu kolejna seria, proszę bardzo, kto by się spodziewał. Mamy Hades, będziemy grać sobie w Hades, także cieszę się, że przyszliście. O, cieszę się, do policzkę tutaj wytarmoszę. Będziemy grać w Hades. Nic nie wiem o tej grze. Wiem tylko, że to jest roguelike, że jakieś tam Grecja albo Rzym, nie wiem dokładnie. I podobno jest bardzo fajne i dlatego będziemy sobie grać, bo bardzo fajne. Zaczynamy. Podpiąłem sobie pada. Zobaczmy, czy ten pad działa. Okej, dobra, działa. Zobaczmy sobie. O, i mamy sterowanie, proszę bardzo, do pada. Proszę bardzo, jakiego pada? Do P S, P S cztery. I mamy takiego pada i sobie tym padem będziemy grać. I mamy nawet odpowiednie oznaczenia do tego pada, co mi się bardzo podoba. Lecimy, dobra, gramy. Nowa gra. Widzicie? Puste, nie ma żadnego, nic. Jeszcze nie odpaliłem. To jest pierwsze odpalenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share.
O! A cicho, cicho.
I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Goodbye, Father.
Okej, dobra. Czyli ta, tu chodzi się, nie? Gałką się chodzi, to już umiem.
To hell with this place.
Co to za miejsce? Było napisane tartar, także... Także w tartarze. Okej. No i ciekawe, co tu ma być. Co tu, co tu się będzie działo takiego? Dobra, kontynuuj. Okej. O, dobra, tym się bije. Okej. Dobra, tam jakieś kamienie spadały.
I'm leaving. Try and stop me.
A kółko kliknąłem i coś się stało. A którym się robi... O, krzyżykiem się robi unik, dobra. Okej, muszę jeszcze tutaj się nauczyć dużo rzeczy. Ale okej, dobra. Czyli mamy walkę... Walkę w zwarciu. Rozumiem. Dobra, puszczam jakieś ten, jakiś... Nie wiadomo co. Jakiś, jakiś trójkącik, czyli to taki ten. O, przyszły kolejne. O, teraz baby, to będzie łatwiej, nie? He. He, he, he.
Teraz już nie można mówić takich żartów o kobietach, bo teraz jest w ogóle napięta sytuacja. Dlatego dzięki temu, że mam strasznie mało, strasznie mało wyświetleń, mogę sobie po- pozwolić na takie coś. O, jak ładnie walnąłem. Proszę bardzo, cyk, cyk. O, prosto w bombę wlazłem. No to trochę, trochę gorzej. Pa! Ciach, ciach. Śmierć.
There she is.
Dobra. Czyli udało się, tak?
It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
No proszę bardzo.
Hail, noble cousin.
O, Atena.
Now, let's get you from that miserable place. I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
No dobra. Yy, I tutaj mogę sobie wybierz jedno. Naciśnij głównej broni, dobra. Ataki mocniejsze. I możesz odbi- odbijać. Dobra, a jak mam odbijać? Odbicie. Przeciwko nim. Tylko jak ja to mam zrobić? Halo. Dobra, tutaj daję obrażenie wrogom na niewielkim obszarze. Yy. Odskok. No nie, no damage, nie? No to szanujmy się.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
No mamy wybór, czy jakieś czary, jakieś śmieszne czary, jakiś unik lepszy. No to szanujmy się, no chcemy damage, no.
I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Boże, bądźmy poważni. Co to za jakieś pytania głupie gro? No na start jakieś głupie pytania.
Let's see how quickly I can slay you all.
No i zabici, dobra. Moje pytanie brzmi. O. A, widzicie, jak go załatwiłem? Jak dziada załatwiłem, wyczułem, że są kolce i wykorzystałem.
Come meet my blade.
O! A, dostałem teraz. Ciekawe, jak długo tu przeżyję.
Short work.
Klucz. Dobra.
Wonder where I can use this.
No to tak widzę, że ten na grubo. A to co to jest? Co to znaczy serduszka? Co to znaczy kotwica ta? No tego nie wiemy, tak? I najprawdopodobniej szybko się nie dowiemy. Dobra, wezmę serduszko. Dobra. Okej, na jednego zrzuciłem kamień.
You're nothing.
Okej. Aha, czyli jak biję się przy tych filarach, to mogę na nich zrzucić ten, kamienie. No dobra. To jest jakaś podpowiedź już. Dobra, trzeba to babę bić.
Dobra. Tutaj jeszcze.
Right there.
No i co? I... Aha, dobra, czyli jak poszedłem tutaj, to mam teraz życie.
That'll keep me going for a bit.
A jest to jakaś minimapka, czy coś takiego? Tak jak w Isaacu? Ja chciałem tak jak w Isaacu, żeby było wszystko. Tutaj nie mam nic. Yy, to y, trójkąt. Wow, coś zrobiłem. Aha, dobra, to trójkąt to jest takie uderzenie. Aha, już się wrócić nie można, czy ja teraz sobie wybieram, co ja chcę. Aha, dobra, to ja chcę klucz. Powiedzmy, że chcę klucz. Klucz wygląda fantastycznie. O i znowu kolejne chłopy. No i dostałem w pysk.
They're armored.
To jest boss jakiś? O co tu chodzi? Mam więcej życia. Ej, było odbicie. Na jakiej zasadzie działają te odbicia, bym się chciał bardzo dowiedzieć. A to proszę drań, jak szarżuje. Dobra, i w kolce dziada. Jak frajera robimy ich. Pa, jak frajer, zobaczcie, to jest... To już... O, dostałem za dziesięć, to dużo.
A chthonic key. A key for back home.
No dobra. Key, okej, no to mamy klucz. Znakomicie. I to jest tak, a to jakiś tutorial ja bym chciał może na przykład najpierw, a nie, bo oni już mnie wrzucili do gry, ja już gram. Ja myślałem, że to ja cały czas tutorial robię. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Widzę, kłopoty tutaj są drobne. No dobra, no. Śmierć. Ale fajnie się grało, nie? To chwilę, ile to było minut? osiem minut, ale fajne osiem minut. Ja, podoba mi się. Dobra, lecimy jeszcze raz.
I'm home.
Jestem w domu.
Oh.
O! Chcę rozmawiać.
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Dobra. Ale śmieszne.
Some of us more than others.
Back already?
Ja to widzę, żartownisie takie są. Dobra, czyli tutaj jest
Stupid boy.
Hades. O, dobra.
I told you nobody gets out of here, whether alive or dead. So how was your wanton ransacking of my domain?
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking.
O!
So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go, seek your...
Aha, dobra. Czyli jesteśmy synem Hadesa i próbujemy wyjść na zewnątrz. No dobra.
You have come home. Do not despair, child. Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time.
Mhm.
You made contact with the goddess Athena.
Dobra.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact. I know you took a considerable risk in reaching out.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually.
Okej.
Reveal to them no more than they already know. Are we understood?
Yes, we are.
Tak, rozumiem, świetnie.
Then go.
Dobra, zaraz, jeszcze tutaj nie sprawdziłem.
You've returned.
Powróciłeś. No powróciłem, w rzeczy samej. Zablokowane. A tutaj co jest?
The House of Hades.
Dobra, House of Hades, to wystarczy mi. To już wszystko wiem.
Good to see you, lad, despite the circumstances. Remember your training out there.
Achilles.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
Dobra, trzymaj się, Achillesie, idziemy się bić dalej. Czyli fajnie, czyli można sobie pogadać z ludźmi tutaj, prawda, jak zginiemy. Pewnie będą się z nas śmiać, jak zginiemy, że o, słyszałem, że ten frajer umarł.
Hey, room, I'm back.
A to jest mój pokój.
The bedchambers of Prince.
Dobra, dobra, bed chamber, to mi wystarczy, to już też wszystko wiem.
Can't sleep.
Nie mogę spać. No przykro, przykro.
Night and darkness guide me.
Eee, co to jest? Atak specjalny zadaje obrażeń podczas uderzenia, więcej obrażeń. No to już chyba to sobie wyjaśniliśmy na początku gameplayu, tak?
Done.
Dobra.
Okay.
Lecimy. Klucze, o. Klucz, odblokuj. A ja chcę dzida albo ta. Ja zbieram jeszcze klucze, nie? Odblokowujemy jakieś takiego badziewia. Łuk? Proszę was. Pff. Łuk jest dla frajerów. My potrzebujemy czegoś do walki w zwarciu.
I can do this. First get past the wretched shades of Tartarus.
Dobra.
I'll figure something out. I can escape from the courtyard back there.
Użyj, aby odblokować broń. A czy ja muszę, tak? No dobra.
There we go. Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some death. Psst, over here. What the?
O!
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already. I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
I don't remember having you on payroll, mate.
Dobra.
Who's your supervisor?
<laughs> Oh, I'm not about to wrap my This is, pal.
W Kostek.
Just try and beat it out of me.
Oj, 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 dobra.
If you insist.
Whoa, yeah. That was some slicing, huh?
Dajcie ostrze.
What the hell?
Jezu, jakiś łuk dają, kurde, to dla dzieci jest takie. Dobra, dalej.
All that damage? That was nothing, pal.
No i dobra, no to, to umiemy, dobra, idziemy. Czyli to tylko trening był. Dobra, najwyżej to wytnę z tego filmiku, bo to takie było tragiczne. To musiało się smutno oglądać. Dobra, ucieknij.
All right, one more time.
One more time, dobra. Okej, zaczynamy z tego miejsca, rozumiem.
Thunder. Is that? Is this really him? Okay. In the name of Hades, Olympus, I accept this.
Dobra.
Greetings there, young man.
O, Zeus! Witam serdecznie Zeusa.
Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time. You'll have a better home where you belong, here on Olympus. And to help you on your journey, have my blessing.
No, błogosławieństwo. O, co to jest? Co to jest? Jest fiolet, świeci się na fioletowo, czyli musi być lepsze. Dobra, naciśnij kółko, aby potężny atak dystansu. Dalej go używaj. No dobra, no to chcemy te kółkiem, żeby trochę...
Old Uncle Zeus lending his support. Never thought I'd see the day. Or night, whenever.
Kurde. Muszę się przyzwyczaić, że tu się nie unika kółkiem, tylko krzyżykiem, ale dam radę. Kwadrat przynajmniej jest dobry, tak?
Witches!
Kwadrat... Kwadrat jest zawsze od ataku, tak? To, to już... To się nie zmienia, także tutaj przycisk ten jest bardzo dobrze umiejscowiony. Problematyczny jest z unikiem. Dobra. No i śmierć. Dobra, załatwione, nie? Okej, dobra, już umiem się bić. Już nauczyłem się grać. Dobra, już wszystko wiem.
This can unlock something back home.
Dobra, wróć tutaj.
Each exit has its own reward.
No tak, życia nie potrzebujemy, tak? Widzimy życie pełne, perfekto. Życie jest ogarnięte, czyli idziemy w to. Nie wiem, co to jest. Sprawdźmy, po prostu. Po prostu sprawdźmy. Nauczymy się jeszcze, jeszcze tak, tak ze dwie gry i już będę umiał w to grać, nie? Dobra, jest git. Oj, oj, oj. dziesięć życia. Niedobrze.
Nie, kółkiem chciałem unik zrobić, no widzicie? Najgorzej. A to nie jest kółkiem, tylko to jest krzyżykiem.
All clear.
Dobra.
Shiny.
Aha, dostałem pieniądze. Bo fajnie by było, jakbym miał...
They got me. No way to patch up. Got to keep going.
Dobra. No keep going, okej. O, elegancko, ładnie wyszło. O, załatwieni, dobra. Ej, to dobre jest, kurde, ten, te kółko, puszczanie tego kółka, powiem wam szczerze. Ja to się nie spodziewałem, a to się odbija od chłopa do chłopa.
I can use this to unlock a weapon.
Dobra, Posejdon. Chodźmy, zobaczmy go. Okej. Okej. Gdzie jest moja magia? Okej.
They absorbed my blow.
Dobra, odsunąłem chłopa, nieźle. Najpierw trzeba te wiedźmy, prawda? Okej, okej. Dobra, bijemy dziada, jest, jest, easy, nie? O, proszę bardzo, easy. Ogarnięty, szybciutko, pak, pak, pak. Zabity.
Crashing waves. It's uncle number two. It's got to be.
<laughs> Wujek numer dwa.
Then, in the name of Hades, Olympus.
Przyjmuję wiadomość.
Ahoy there, little Hades. You recognize your uncle, do you not?
Witam serdecznie.
We've a lot of catching up to do, but first things first.
Wujciu Posejdon.
You get yourself out of that dour underworld.
Dobra.
As for me, I'll see if I can stir things up a bit to cover your advance.
Dobra, co mi możesz dać, wujciu? Odskok. A wykonać krótki odskok. Yy, ataków lub obrażeń odskoku. To ja odskokiem też biję? Dobra, to zaraz. Yy, zadaję więcej obrażeń i odpycha wrogów. O! Nie wiem, ale to unik, który zadaje obrażenia, to jest spoko temat.
Looks like I caught a big one.
Tak mi się wydaje.
The power of the sea should be of help. Let's see what's in here.
O, mogę coś kupić. O, mamy pie- i pieniądze zdobyliśmy wcześniej. No to świetnie, dobra. Co to pasywne? Mm.
Yy, zapewnia trwałą korzyść po dobra, pasywny dar. Era boską moc, dobra. Mm. Dobra, ale tu pisze, co to robi? Czy to takie jest, że... Dobra, pasywne. No to co to daje? To nie chcę, a to leczenie. Cię wroga mają piętnaście szans na uleczenie. Ilość potyczek. No nie, no dobra, to weźmy to.
Just what I need.
O, mnie stać na wszystko? No okej, dobra, no wszystko mamy. Kupiłem wszystko. Tak, bogaty człowiek się ustawił w życiu, może teraz ten.
Now what?
A to co to jest? A to co to jest? Yy. Nie wiem, ta, ten worek z czaszką wygląda fajniej. No idziemy do worka z czaszką.
I think I hear the river. Charon's shop.
Aha.
The infernal wares.
That would be me.
Dobra, czyli na takiej zasadzie. Dob- A, czyli tu się kupuje itemy. No to dałem dupy trochę. No cóż. No cóż, bywa, że tak jest już w życiu, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. Czasem podejmuje się dobre decyzje, czasem złe. To już przynajmniej wiem, co to jest ten woreczek. Znakomicie.
Hmm.
O Jezu. Dobra, załatwione.
Scholomance.
Ej, dobra. Ej, to odzyskiwanie życia jest dobre, podoba mi się, nie?
Oh, it's her. That must be a mess. Let's see here.
Cześć, dobra.
Hi there. In the name of Hades, Olympus.
Przyjmuję wiadomość. Proszę bardzo, halo wiadomość.
Well, hello, hello there, little godling.
O, Afrodyta.
I have to say you're quite the specimen, and so I've decided I shall aid you for the moment.
Mm-hmm.
You interested?
Wal. Co my tutaj mamy? Ataki specjalne zadają więcej obrażeń i wywołują osłabienie. Ło, to takie dobre jakieś. Wszystkie nagrody, czyli zwiększają całkowite życie. Aha. Są więcej warte, ale że zaraz, zaraz, zaraz. Zwiększa całkowite życie. No dobra. Czyli wszystkie nagrody zwiększa, zwiększające całkowite życie w komnatach są więcej warte. To co to jest? No nie, to bierzemy ciężki atak tam.
Interested? In the power to break hearts?
Sure, I don't see why not.
Dobra, idziemy. Dobra, zobaczmy te klejnoty, nie?
Never been this far.
Zobaczmy te klejnoty. Wygląda tak, jakby to było coś warte.
Wretches.
Okej. Oj, oj. O Jezu, oj, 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 ale kłopoty. On dostał. Nie kółkiem, Patryk, nie kółkiem. Kółko złe. Dobra, no chodź. Dobra, skopa skopałem mu dupala.
Come die again.
O! O! Ej, a gdzie jest mój y, klejnot do rzucania? Oj, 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 oj. No nie, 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 nie. Halo, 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 halo. Nie, nie, nie dobrze.
I always come back.
Dobra. Dobra. Załatwione, okej, dobra.
I should press on.
Uleczyliśmy się trochę chociaż. No podnieśmy.
Colorful.
Dostaliśmy pieniądz. No mam czternaście życia. Nie wiem, czy to jest duża ilość życia. Yy, ale wydaje mi się, że, że ten, że jeszcze trochę chwilę pogramy, proszę bardzo.
Uh-oh.
O, to jakiś na pewno easy. O. Dobra, dostał w łeb kamieniami jeden chłop. Ja się trochę boję z nimi walczyć, nie? O Jezu, oni są mocni. A zaraz! Super cios, zapomniałem o super ciosie. Nie ma uczciwości. Bardzo dobrze gra powiedziała. Nie ma uczciwości. Nie ma uczciwości. Koniec.
Oh, skeletons.
Dobra. Dobra, coś, coś zdobyliśmy. Zaraz zobaczmy, czy mogę te swoje...
What happened to Hypnos? Someone's at the desk next to the throne.
Nie chcę tu z nim gadać. On mi powie, że jestem frajer. Zablokowany, okej. No dobra, to ten. To takie, y, można nazwać to nawet pierwsze wrażenia, prawda? Pierwsze wrażenia z Hadesa. No jeszcze zerknę, czy tutaj jakiś klucz zdobyłem, bo nie pamiętam.
Nie chcę się z nimi rozmawiać, bo tutaj nic nie osiągnąłem. Nic nie osiągnąłem.
How's it going?
I knew it.
O! Ale tu mamy już tarczę. Ja tarczę to bym spróbował.
Open up. Aegis, shield of chaos, lend me your power.
Okej, tym się bije. Łojo, ło! Proszę bardzo, dobra. Mamy rzut, dobrze, jest dobrze. Kiedy... Okej. Bije trochę jak frajer, ale... Ale robimy potem tak, ciach, ciach. I zabity. Dobra, no to... Będziemy ich wrzucać na przeszkody po prostu tym. Ale to, y, moi kochani, w następnym odcinku, prawda? Także mam nadzieję, że to się wam podobało. Y, ja to jeszcze chwilę, ja to na pewno jeszcze chwilę ogram sobie, bo tutaj były te, się walczyło, się, się robiło jakieś obrażenia, stworzenia, fajnie, fajnie. Y, zobaczymy, jak to na przyszłość wyjdzie. A tymczasem ja się żegnam, także na razie, do usłyszenia, cześć.